Z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Biomutant. Tak więc idziemy dalej eksplorować naszą okolicę. Tutaj jest jakaś chorągiewka.
Drogowskaz. Pomaga tym, dla których czytanie map to czarna magia.
Okej, co możemy z nim zrobić?
Zobaczmy.
Drogowskazy można spotkać w pobliżu ważnych lokacji na całym świecie. Wchodząc z drogowskazem w interakcję, odblokujesz go. Szybka podróż pozwala się przenieść do każdego odblokowanego drogowskazu przez wybranie go na mapie. Okej. Aby otworzyć mapę w dowolnym momencie, wciśnij środkowy przycisk. No to w sumie dobra informacja, że będziemy mieli tutaj możliwość szybkich podróży.
Zobaczmy.
Okej. Czyli możemy sobie też robić znaczniki na mapie. Orzesz. Co to za potężna bestia?
To pewnie światożerca, który odgryzł nogę przedawnionemu. Pokonanie go będzie nie lada wyzwaniem.
No
Światożercy naznaczyli nasz świat. To nie pierwsza i nie ostatnia wioska, którą pozostawi za sobą.
nawet nie wiem, czy w ogóle mielibyśmy jakiekolwiek szanse z nim.
O, ktoś żywy. Dobrze wiedzieć, że komuś udało się wyjść z tego cało.
Porozmawiajmy z ocalałym zatem.
Słyszał opowieści o strasznościach, które spadły na inne enklawy przez światożerców, jednak nie przypuszczał, że któryś z nich zapuści się aż tutaj.
Aura. Twoja wewnętrzna równowaga to dwie połówki.
które tworzą przepływającą przez wszelką materię kompletną całość. Niekiedy będziesz w stanie pokazać tę równowagę poprzez swoje uczynki i wybory dialogowe. Niewielu potrafi działać zawsze w ten sam sposób. Nasza jedność jest sumą dokonywanych przez nas wyborów i podejmowanych działań. Ocena aury będąca wynikiem Twoich działań wpływa na rozmowy z innymi postaciami.
Hilse Safala.
Martwi się, że jeśli nic się nie zmieni, nie będzie już czego ratować, nawet jeśli drzewo życia przetrwa atak. Nie ma pojęcia, co łączy cię z tym miejscem, jednak coś mu mówi, że wciąż masz dobre serce.
Punkty psioniczne. Interakcja z pojmanymi oraz kapliczkami psionicznymi zapewni Ci punkty psioniczne, dzięki którym odblokujesz moce psioniczne. Można tego dokonać po osiągnięciu wymaganej równowagi wewnętrznej mroku lub światłości.
Tak czy inaczej potrzebuje pomocy i mówi, że każdy jest osądzany podług czynów, a nie intencji.
Oczywiście myślę, że możemy postarać się mu pomóc.
Jest wdzięczny, że wciąż masz w sobie iskierkę światła.
Ach, błyszczy w tobie iskra światłości.
Co fajnego jest w światłości? Od samego patrzenia bolą oczy.
Patrzenie na ciebie boli bardziej.
Zawsze musi kończyć się prywatą.
A ty zawsze udajesz, że jest inaczej.
Zdobywasz punkt psioniczny. Odblokuj dzięki niemu moce w menu mutacji. Niektóre moce są zablokowane przez Twoją ocenę aury, co oznacza, że swoimi punktami psionicznymi możesz odblokować wyłącznie moce odpowiadające kolorowi Twojej obecnej aury lub te bez przypisanego koloru.
To znów przedawniony. Pewnie zapomniał o czymś ważnym.
Sporo dialogów tutaj jest.
Przedawniony mówi, że twoje szanse na pokonanie światożerców wzrosną, jeśli otrzymasz wsparcie plemienia, a w pobliżu znajdziesz dwa.
Wunko wuntu.
Plemię Miriadów może być dobrym wyborem. Działają w imię wyższego dobra i kierują się honorem.
Miss Come
Niezależnie od tego, na kogo padnie twój wybór, czeka cię trudne zadanie. Konflikt pomiędzy plemionami balansuje na krawędzi wojny. Miriadzi chcą powstrzymać światożerców od momentu, w którym lewiatany opuściły głębiny fali. Dołączenie do Miriadów i zjednoczenie podzielonego świata może wydawać się racjonalne, lecz czy to słuszna decyzja? Jedno jest pewne, przeznaczenie jest nieuniknione. Jagni od zawsze kierowali się jedną zasadą – wyeliminować słabych, by na świecie zapanowała równowaga. Wierzą, że oczyszczenie jest potrzebne, by odbudować świat. Chcą pozwolić światożercom zniszczyć drzewo życia. Zbratanie się z Jagnimi to niekoniecznie zła rzecz. Przeznaczenie znajdzie sposób.
Do wowo.
Przedawniony mówi, że ktoś musi przełamać impas i przechylić równowagę sił na stronę Jagnich lub Miriadów.
Ja lawawatnawa tolidrea ja maoloa.
Według niego Sifu plemion, zwłaszcza Miriadów, cię wysłuchają. Oczekuję, że złożysz wizytę przynajmniej jednemu z nich i odegrasz swoją rolę.
Wububu dubuko tolidrea ja maoloa.
Wyczuwa, że podzielasz wizję świata Miriadów. Miriadzi przyjmą pomoc kogoś, kto chce stanąć do walki przeciwko tyranii Jagnich.
Loma toaha ja lawawatnawa.
Przedawniony będzie na ciebie czekał pod drzewem życia, jeśli stracisz pewność, co trzeba zrobić.
Ja, sawata mua.
Tak czy inaczej spotkacie się ponownie, gdy odegrasz swoją rolę w wojnie plemion i rozwiążesz problem światożerców.
Śledzenie zadań. Twoje aktywne i rozpoczęte zadania widoczne są w dzienniku. Zobacz górne menu wyżej. Możesz zmienić śledzone zadanie, otwierając zakładkę dziennika i wybierając inne zadanie. No dobra, widzę, że na mapie pojawiły nam się dwa zadania. Ja wybiorę sobie inny świat. Porozmawiaj z Sifu Jagnich lub Miriadów.
Kolejne rozwidlenie, więc albo tunel, albo most. Co wybierasz?
Teraz się zastanawiam, czy tutaj i jedną, i drugą drogą dojdę do tego samego miejsca. Raczej nie. Dlatego musimy się kierować w prawo. Chyba już nawet tędy będę mogła sobie przejść.
To niezwykłe, że takie naturalne tunele wciąż istnieją. Większość została zalana.
<laughs> Powiem wam, że po prostu przesłodko skacze ta wiewiórka. Oj. Ataki specjalne. Wkrótce będziesz w stanie wykonać atak specjalny. Dostępne ataki specjalne widoczne są w prawym dolnym rogu ekranu. Wciśnięcie danego przycisku w odpowiednim momencie odpali atak specjalny. Ej, jakie kurcze ninja małe, no. Ha. Świetna sprawa. Te w ogóle jakie pancerzyki mają. Dobra, pokonany. W sumie nawet nie wiem, czy miałam z nimi walczyć. Ale jak już się tutaj pojawiły, no to liczę na to, że dodatkowe punkty umiejętności wpadną. Albo chociażby jakieś drobiazgi. Ale z tego co widzę, to chyba nic. Jeszcze się tylko rozejrzę tak w ramach upewnienia, ale faktycznie nic nie dostałam. No smuteczek, ale lecimy dalej. Tu jest jakaś wieża.
Przed wojną plemion ta okolica była piękna. Spójrz na nią teraz. Istna strefa wojny.
Muszę przyznać, że jeśli chodzi o
To forteca plemienia Miriadów, przyjaciół, a może wrogów. Lepiej się tam udaj. Tylko tak się przekonasz.
kwestię pomysłu na grę, to naprawdę bardzo mi się podoba. Okej, kolejna interakcja.
Zobaczmy. Zobaczmy.
Okej, no to rozumiem, że tutaj zaraz pojawi mi się kolejny znacznik szybkiej podróży. Ej, robaczku, idziesz ze mną czy nie? Dobra, najwyżej do nas dobiegnie albo doleci.
Droga do drzwi jest prosta. Jeśli się tam wybierzesz, wejdź z przytupem.
Haha, mogę wejść norką?
Mówi, że musi uważać na przybłędów. Trwa wojna. Rozumie, że musisz jeszcze odwiedzić inne miejsca.
Jak to w inne miejsca?
Mówi, że musi uważać na osoby. Słyszeli o jakimś intruzie, więc sądzi, że Sifu z chęcią się z tobą spotka.
No ja myślę, bo już się wystraszyłam, że nie chcą mnie wpuścić.
Sibi? Lavanen aginkanman. Karatna falo kutku.
Ciekawe, czy w ogóle możemy sobie zmieniać wygląd naszego wiewiórka.
Gai la Karap la gala
Miriadzi kierują się zrozumieniem pojęcia wyższego dobra i kodeksu honorowego. Wierzą, że zjednoczenie plemion to jedyny sposób na przywrócenie pokoju. Sifu jest przekonany, że pokonanie światożerców i ocalenie drzewa życia to jedyny sposób, by świat stał się lepszym miejscem.
Tankan.
Przedstawia się jako Sifu plemienia i wita cię w forcie Miriadów.
Wapala misa.
Liczył jednak, że się zjawisz. Wieści o prowadzącym krucjatę czujnym Roninie, który przekroczył wielki mur przez szczelinę w bunkrze 101, wyprzedziły cię.
Brita. All the course gala het ech ech gala fodai.
Mur, który oddziela ich od drugiej strony? Pustkowie, z którego udało ci się tu dotrzeć? Zgaduję, że czas tam spędzony pozostawił w twojej pamięci pustkę, próżną i jałową niczym samo pustkowie.
Brita.
Jest przekonany, że wracasz tu z konkretnego powodu i cieszy się z tego.
Follow matati.
Twój duch rozbudza wspomnienia z czasów twojego dzieciństwa. Wciąż czuć od ciebie życzliwość.
Gula ma mose gine afirma katano shubudo.
Sifu mówi, że czasem jedno wspomnienie potrafi przywołać drugie. Nie myślał o twojej mumie od bardzo dawna, mimo że wiele go nauczyła. Był jednym z pierwszych uczniów Wung Fu.
Gula ma mose gala wach. Gala to fole.
Twoja muma wymyśliła Wung Fu. Z początku chodziło w nim o walkę gołymi rękami oraz wykorzystanie 6 broni. Bumerangu, shurikenu, łuku, laski, nunchako oraz łańcucha z hakiem.
Jack thinking.
Sifu mówi, że pora odrzucić przeszłość, przynajmniej na razie. Niepokoje dotykają całą krainę, a gdzie nie spojrzeć, tam widać wrogów.
Gala wach. Gala wala click click.
Miriadzi chcą jedności plemion. Ich celem jest zrozumienie większego dobra i ustanowienie kodeksu honorowego. Jeśli wierzysz, że w każdym jest odrobina dobra, wciąż istnieje szansa na lepsze jutro. Zjednoczysz plemiona i pokonasz światożerców, by ocalić drzewo życia.
Tak jak mówiłam, oczywiście chciałabym dołączyć do Miriadów.
Gala wala click click.
Liczył, że do niego dołączysz. W końcu rozumiesz, że w czynieniu dobra nie ma nic złego.
Gala one thing. Muka losada. Saramoto.
Sifu czekał, aż coś przechyli szalę zwycięstwa na ich stronę, a skoro ty jesteś z nimi, to jest pewien, że uda wam się zjednoczyć inne plemiona. Najpierw musisz skłonić do tego plemię Jagnich.
Platz mus. Rewere jonke.
Miriadzi są tu po to, by osiągnąć pewien cel. Zostali wybrani, by zjednoczyć plemiona i przejąć kontrolę nad ich przeznaczeniem. Plemiona muszą być rządzone twardą ręką, która poprowadzi je ku przyszłości.
Gala one thing mus. Gala gedenken hirem.
Ich bliskim skończyły się możliwości i zostali zapędzeni w kozi róg. Nawet ci, którzy pragną pokoju, muszą szykować się na wojnę.
Gera gedenken hirm.
Musisz przenieść walkę na terytorium wroga, inaczej wróg przeniesie ją na wasze. Kiedy na szali leży przetrwanie, wojna jest jedynym możliwym wyborem. Musisz zdobyć wrogie posterunki i osłabić ich plemię, by rzucić wrogiemu Sifu wyzwanie w ich forcie.
O kurczę, fajna sprawa. <laughs> Trochę wygląda jak taka mała chiłka. <laughs>
La fanen aginkanman.
Macie łagodne usposobienie, dlatego chcą toczyć łagodną wojnę. Taką, która jednoczy równie mocno, co niszczy.
La fanen aginkanman. Labu agweremba.
Każę ci się nie bać, twój los jest ci pisany i nikt nie może go odebrać. Zdobądź wrogi posterunek i zyskaj prawo dzierżenia plemiennej broni.
Agweremba.
Po zajęciu się wrogimi posterunkami możesz wyzwać ich Sifu, by wasze plemiona zjednoczyły się i na nowo żyły obok siebie.
Fladetik.
Są już w miejscu, z którego nie ma powrotu. Ich słowa straciły jakąkolwiek moc i jedyny sposób, by iść dalej, to przemoc zwalczać przemocą.
Fladetik.
Na twój widok wracają do niego wspomnienia starej wioski.
Papa mosgai la wute.
Miriadzi chcą jedności plemion. Ich celem jest zrozumienie większego dobra i ustanowienie kodeksu honorowego.
Gera volle wasne habele kampuf.
Wspomina twoją dobrą, bezinteresowną duszę i czuje, że wciąż jest w tobie wola czynienia dobra.
Kara la wute.
W każdym razie wspomnienia o rodzinie są silne i potrafią niekiedy ożyć. Spróbuj w drodze do pierwszego posterunku wroga zajrzeć do starej wioski.
Manes schlenk jok. Gela mofte.
Mimo że teraz to inne miejsce z innego czasu, to jednak sprawi ono, że zapamiętasz.
Okej, mamy wyjść z fortu Miriadów.
O, skrzyneczka. Mała apteczka. Oczywiście bierzemy. Okej. Mówią, że mamy teraz przejść przez jaskinię. Zobaczmy na mapę. No niby tutaj normalnie powinniśmy na spokojnie dojść. Tak więc chodźmy przed siebie. Tak chciałam się przyjrzeć jeszcze temu naszemu zwierzakowi z bliska. Okej. Odwiedź wioskę ze swojego dzieciństwa. Trochę mylące są te znaczniki, ponieważ zamiast tak intuicyjnie prowadzić mnie do przodu, gdzieś mi się tam krzaczą po bokach.
Lepiej uważaj, to krzywol. Ewolucja nie obeszła się z nimi łagodnie, zwłaszcza z tymi zwichrowańcami. Są zdeformowane i pozbawione futra.
Ej, odebrało mi pół życia, kurde. A ja mam z tym walczyć w ogóle? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, spróbujmy, ale... Patrzcie, ile tu jest ciał w ogóle.
Dobry ostrzał.
Ej, wyklikałam się. Dobra, uciekajmy.
Prosto w cel.
A no tak, bo w sumie jak on trzyma ten kawałek, nie wiem, muru czy czego tam, to trochę się broni. Oj, oj, oj. A przecież
Gorące pociski.
zrobiłam unik. Dobra, spadamy. Trochę się odsuńmy, żeby nie być za blisko.
Kurczę, coś czuję, że chyba jest szansa, że sobie z nim poradzimy. Na początku myślałam, że tak jak z tym pierwszym potężnym stworem będziemy musieli trochę pouciekać.
Wisisz na włosku.
Ej! Ej, ej, ej! Dobra. Okej. Naprawdę tutaj uniki to jest...
Srało motało.
Ajajajajajajaj! Cuksik. Dobra, przeładujmy. Nawet nie ma możliwości robienia uniku, jak on wali tymi potężnymi kamieniami. Dobra. Szybciutko. Nie, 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 kurczę. Dobra. Naprawdę zostało mu niewiele życia. Dobra, udało się. Pokonany. Tośmy się tu władowali. Dobra, co my możemy tutaj zebrać? Interakcja. Bierzemy wszystko. Mamy jeszcze jakąś skrzynię. Opatrunek. Oczywiście też weźmy. Zobaczmy tylko tutaj, czy z tych ciał ewentualnie możemy coś wziąć. O, tutaj jeszcze coś leży. Dobra. Tych stworków to raczej chyba nie mogę tutaj podnosić. No okej, to lecimy dalej. A, mamy jeszcze awans przy okazji. Luknijmy sobie. Jeden punkt do dodania. Poprzednio zwiększyliśmy sobie siłę. Teraz chciałabym sobie troszeczkę ulepszyć żywotność.
Wszystko wydaje się lepsze.
Doskonale. Mamy też punkty ulepszenia oraz dwa punkty psioniczne. Moce psioniczne. Buchający płomień. Aby użyć buchającego płomienia, wciśnij przycisk przypisany do umiejętności. Mrok 2, światłość 4. Albo mrugnięcie.
O! Teleportujesz się w kierunku, w którym się poruszasz, a w miejscu, w którym pojawiasz się ponownie, powstaje fala uderzeniowa. Tutaj buchający płomień wystrzeli cię naprzód, a za tobą pozostanie płonący ślad. Myślę, że chciałabym sobie tę umiejętność odblokować. Przypiszmy ją sobie pod kwadratem. Możemy sobie ulepszyć odporność. Nie, nie mamy żadnych takich punktów. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!